Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Komson, a to czwarty materiał karierą Lechii Gdańsk. E, tak wygląda skład na mecz Ligi Europy. Zobaczymy w sumie, jak to wszystko wyjdzie. Jak na razie, jak widzicie, cały czas jesteśmy na pierwszym miejscu. Teraz czeka nas mecz z Rosenborgiem. Jeszcze tutaj kontaktowałem się z dwoma zawodnikami, którzy po prostu nie mieli klubu. I już wam pokazuję, jak to, to jest. To Tim Payne, a drugi, a drugi to Nirmal Hetri. Zapraszam was na mecz wyjazdowy z Rosenborgiem. Tak więc gramy z klubem z, gramy z klubem z trzeciego miejsca. My jesteśmy na pierwszym. Ale wiecie, właściwie to dopiero trzecia kolejka, więc no może być groźnie. Dobra, lecimy z koksem. Szósta minuta, rzut wolny dla Rosenborga i... Ojeju, poprzeczka, naprawdę groźny strzał, ale jednak Trela chwyta to. Chociaż tutaj jeszcze nie koniec. I jeden zero, nie no to już było oczywiste. Już myślałem, że uda to się wyjąć, ale... Ach, kiepsko, kiepsko, kiepsko. Ósma minuta i tracimy bramkę. Jaki przestraszony ten napastnik. Cholera, wydaje mi się, że to był ślizg prosto w piłkę. Ale tutaj, ja nie wiem, no myślałem, że będzie żółta kartka, jest rzut wolny, kolejny rzut, rzut wolny z takiego miejsca i bramka w dwudziestej minucie. Cholera. Kiepsko, w dwudziestej minucie już przegrywamy dwa do zera, no ale na szczęście nie, nie gramy na swoim boisku. Jeszcze czeka nas rewanż. Uwaga, Pawłowski, wrzutka. Jest, dobrze. Kontaktowa bramka w dwudziestej siódmej minucie z naszej strony. Pedersen. Dobra blokada i teraz z główki, wow, słupek. Rzut karny? O co chodzi? Co się w ogóle stało? Zobaczmy na powtórce. Ej, no nie, no to to już jest bóg FIFA. Ja w to nie wierzę. Co za beznadzieja. Jeju, i weź tutaj graj w FIFA. Dobra, lewo czy prawo? Uwaga. Wydaje mi się, że prawo, aj, środek. trzydziesta szósta minuta, przegrywamy trzy do jednego. Gol stracony na wyjeździe. Uwaga, Malbasik. I... Jest, jest, trzy do dwóch. Ale szybka odpowiedź. Jest to, jest to, idealnie. Teraz trzeba uważać. Wrzutka. No nie. Fuck. Jak to mu weszło? Zobaczcie, wrzutka i tutaj taki strzał, no taki... Nie, no nikt by się tego nie spodziewał.
Michał Mak, uwaga. Dobrze. Dobrze, Michał Mak teraz, proszę Państwa, jest cztery do trzech. Dobrze, osiemdziesiąta minuta, pierwsza bramka Michała Maka w europejskich pucharach i ogólnie pierwsza, pierwsza bramka Michała Maka w barwach Lechii Gdańsk. Jeszcze rzut rożny. No nie, no nie, cholera. dziewięćdziesiąta minuta. Ostatni rzut rożny. Nawet Trela tutaj wszedł i... Jest! Jest! Tak jest, doliczony czas gry. Zdobywamy czwartą bramkę w tym spotkaniu. Coś nieprawdopodobnego, zobaczcie. Z rzutu rożnego. Kto to zdobył? Chyba Bóg Darcis, czy jak on się tam nazywa? Tak jest, to on. Zdobył też bramkę w Eurolidze. Szybko tutaj przechodzimy do defensywy. Jeju, nie wierzę, co się dzieje w tym spotkaniu. Pogrom, osiem bramek w ciągu dziewięćdziesięciu minut. I to jeszcze w Eurolidze. Teraz trzeba tylko to bronić. Riski. Dobrze, out. Akcja w tym spotkaniu. Michał Mak. Czy zdobędzie bramkę Michał Mak? Nie zdobył. Jeszcze kontuzja naszego zawodnika. Już trudno, gramy do końca. Ariel Borysiuk jednak musi zejść. Zakończone spotkanie, osiem bramek w tym meczu. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Nie spodziewałem się, że na klasie światowej uda mi się w ogóle zremisować, jak było cztery do dwóch. To już mówię, cholera, już będzie słabo. A tutaj zobaczcie, trzynaście strzałów, jedenaście celnych, posiadanie piłki czterdzieści pięć procent. Oddaliśmy więcej strzałów niż Rosenborg, więc naprawdę jestem zadowolony. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia. Na razie.